Marii Zientarze-Malewskiej. W dotykach pamięci jesteś z nami, Mario. Wspomnieniem powracasz na warmińską ziemię. W poezji bezczasie od słów Twoich gwarno jawisz się legendą. Wzór bierzemy z Ciebie. Wszędzie Twoje słowa, w każdej roku porze, w świergocie skowronka, w pracy prostych ludzi, w serdecznej modlitwie przy kapliczce Bożej, w paciorkach różańca. Słowem miłość budzisz i wciąż nas dotykasz mocą słów niezmienną. Mario, Twoje motto każdy z nas wypowie godnie, z czcią i wiarą, w święto i codzienność, że jest w naszych sercach Bóg, Ojczyzna, człowiek. A Ty każde słowo w uczucia przemieniasz. Ty śpiewcą polskości w wierszach i legendach. Kaganek oświaty niesiesz w słów płomieniach. Niech w szarej godzinie tu na Warmii będą.